Siemanko. Ja dzisiaj znowu na tym strumyczku, rzeczce. Zwał jak zwał. Wiadra puste. Jedne se zostawię, a z drugim idę tam, w tamtą stronę. We wiaderku już widać wkładka. A teraz wyszedł taki zawodnik. Wszyscy wiedzą, co to jest. Padły, jak widać, jakieś elektryczne dziadostwo, nie wiem, co to jest. Lech Free. <laughs> Jakaś taka rurka. Tylko trzeba krem wydłubać, bo za dużo kremu mu. Łapię się. Pokażę wam takie kamyki. To dość poważnie się łapią. Utrudniają trochę, że tak powiem. No ale trudno, coś musi być zawsze. Powiem szczerze, we wiadrze przybywa, ale nie ma za bardzo co pokazać. Same jakieś takie zardzewiałe chruście. Teraz wyszły świece dwie, ale tak nic konkretnego nie ma. Tu na tym coś pisze. No ale co zrobić? Teraz wpadła taka rureczka miedziana, oczywiście na oko. A wiaderko się tak prezentuje. Nie chcę pokazywać, bo co wychodzą. Z ciekawych rzeczy wychodzą baterie. Oczywiście nieciekawe, no ale... A tak wychodzą same zardzewiałe jakieś chruście, nie wiadomo co to jest. Więc daruję se to. Teraz coś wytargał. Ale co to jest? Kable z tego wychodzą. Jakaś elektronika. No dobra, może być. Po takim wstępnym ostukaniu ukazał się piękny trafo. Pasuje. Pakujemy. Miedziuszka zawsze cieszy. Teraz wyszedł jakaś, nie wiem, część samochodowa, co jest z zawieszeniem związane.
I jakby wiaderko się wypełniło trochę. Przy tamtym mostku mam drugie wiadro. A przeszedłem, patrzcie, od tamtej rury. Ile? 20 metrów. A jeszcze 10 mi zostało. Nie wiem, czy wcześniej tego wiadra nie będę musiał wymienić. Teraz wyszedł pieniądz. 5 grociszy. Do kieszeni. Jedziemy dalej. Dobra, miałem teraz rozmowę z panem z dziećmi, szedł do przedszkola. Dzieci wszystko chcą wiedzieć. No ale dobrze. Teraz taki jakiś, nie wiem co to jest. Nie będę zgadywał. Jakaś blaszka. Ojajajaj. I jakaś taka, nie wiem co to jest. To nie, bo to kamień chyba. I widzicie, wiadro pełne. Powyciągałem takie druty różne. I wyciągłem takiego dziada jednego. Nie mam pojęcia co to jest, ale muszę iść wiadro wymienić. Muszę iść pod mostek po tamto i to wsadzę do nowego wiadra, bo to by mi stąd wypadało. Niestety. Albo stety. W sumie dobrze, że się znalazło. Dobra, lecę po wiadro. Dobra, wsadziłem to do tego. I teraz mi się złapało takie coś. Nie mam bladego pojęcia co to jest. Wiem tylko tyle, że jest grube. I to mnie cieszy. Teraz wyszła fajna kłódeczka. A na tym też już mi się coś przykleiło. No, nic konkretnego. Same pierdu, pierdu. Ale patrzcie, ile pręciorów wyszło. Nie wiem co to za zrzutowisko. No ale dobrej pręty. Teraz dynamo wyszło. A wiadro się tak prezentuje. Powiem szczerze, miałem iść za ten most. A mam obawy, czy w ogóle do niego dojdę. A idę od tamtej rury.
Czyli rzeka, że tak powiem, zasobna jest w towar. Dobra, teraz wyszły przerzutki. Jedne, nie, hamulce, sorry. Z rowera. Taka skrzyneczka. Akumulator, nie? Chyba tego tu nie powinno być. Dobra, doszedłem do mostku. Dwa wiaderka pełne. Widzimy się w domu na ważeniu. Witam na ważeniu. Waga 0. Jo. 34. Powiem szczerze, że to ciężkie. No ale swoje ważyło. Dobra, jest 0. Ładujemy drugie. No to jest lżejsze. 28. No to trochę, trochę lżejsze. No. No bo tyle szmelcu wyjechało. Różnych czarów. I pójdzie to do depozytu. Pokażę wam mój depozyt. <laughs> Patrzcie. Tu se pod Mausera, tu nikomu nie przeszkadza. I tu se składowo będę wszystkie. Nie będę sprzedawał. Niech się, że tak powiem, pałują. Sprzedamy, jak będzie fajna cena. Dobra. Moje zapasy drzewa, jak widać, są ogromniaste. Dobra, miało być o złomie. Do następnego razu, cześć.